It was twelve years ago when the Federation's military threatened all of South America. Their leader, General Almagro, demanded all U S-born citizens be imprisoned or executed. It was Rourke who convinced Washington to let the Ghosts solve the problem. The U S sent an invasion force to destroy the Federation. Rourke led us to eliminate Almagro. But Rourke became obsessed with him. He talked of the man as if he were a bounty, and it was clear he would stop at nothing to claim that prize.
Hmm. Witam w takim razie w Call of Duty Ghosts number five. Ja jestem Vuhaj i coś czuję, że to będzie misja z, z zabiciem tego generała. Czyli tak jakby powrót do przeszłości duchów, aby, aby nam pokazać pewne zależności, które będą we współczesności. Ale rym.
To us, Rourke was a legend. The man could walk through hell and not get burned. The Ghosts were the best of the best, but Rourke was the reason we were feared.
We are here for one man! Almagro! Follow my lead! Merrick, Ajax, left flank, Elias!
No dobra.
Four seven, Ghost element is on deck.
Ale się trzepią, to jest mój? Nawet nie wiem.
Roger. On targets. One three.
Dobra, tam są źli ludzie. My chyba mamy tu siedzieć cicho. Oj. To, to nie, to nie ja obrywałem, okej. Mam się czołgać się dżdżownicę? Oj, wolę się czołgać, okej. Pułkowniku Brown. Nie, P W T. To jest chyba pułkownik. O, Rourke. Jest tak głośno, że nie słyszę, co on mówił. Mamy czekać, okej. O. Bum. O, w mordę. Biegniemy. Do garażu. Mm, prawie.
We're blocked in now! Keep it tight! Follow me!
No, faktycznie. Niedobrze.
Enemy checkpoint. Hold your fire.
Dobra.
Helix four, we've got eyes on a heavy convoy running parallel to our position.
Copy actual, I see him. Swinging back around for a gun run. Danger close.
Here they come. Stay back.
Firing.
Go loud!
Granat nie wybuchł. Widzieliście? Rzuciłem im kartofla. Oj! Aj, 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 aj. Kolejnego wybuchu nie przeżyję. Hehe. Czerwono mi. Czerwono. O, dobra. Dobra, zabijamy ich tam. Idź, idź na dół, Merrick. Dobra? Au. Au. Widzę go. Masz. Tutaj, na dole. Dobra, wymieniamy. Trzeba się kręcić. Przeciwnik wtedy ma zmyłkę. Dobra, biegniemy na dół. O, samobieżną wyrzutnię trzeba rozwalić. Dobra. Biegnę. O, dzień dobry. Do widzenia. Prezent mam. I zmykam. O!
Good work! It's down!
There's still one more! Let's blow that one too.
Kurde. Myślałem, że uda się. No dobra. Zneutralizuj następną. Okej, okej. Tylko niech mi nanotkanka się zregeneruje.
About a dozen targets.
Don't let that launcher fire! Move up!
Ups, wysoki jestem. Oj, oj. Żeby nie wyszedł za bardzo przed szereg. Po nogach. Jak nie wiesz jak, to po nogach. Zawsze. Dobiłem, no bo widać, był niezdecydowany. Macie granat? Hehe. O, tam uciekł. No kurde. Chyba jak obrywamy, to się nie rzucamy na wszystkie strony, tylko staramy się w tym momencie zabić. O!
Move! Stop the launcher!
Hmm, trzeba poczekać. Dobra.
Take that launcher out!
The SAM's gonna fire!
Biegnę. Biegnę.
Got you covered! Just take out the launcher!
Bieg... O fuck. O ja. Mój kask. Co? Tamę? O w dupę. Co, oni miasto chcieli zniszczyć?
Get off the street! Move!
No, no, no shit. Rork.
The city's flooding! We need to
Biegnij.
Down the alley!
O ja. Ej, ładna woda. I nie żartuję. Dobra. Ej, naprawdę bardzo ładnie to wygląda.
Look for higher ground!
Don't stop running!
O. Utopimy się czy nie? Mam nadzieję, że mój ludzik potrafi pływać. Szybciej. Biegnij. Dobra. I jesteśmy. Uff.
Catch your breath.
Ja zmienię magazynek, a wy oddychajcie. <laughs>
What is it?
Wow.
I think we should call this one.
Wzrok mi się psuje.
I mean, that asshole just flooded the damn city.
Powinienem dostać ten, po tej misji jakieś recepty
Took out half his own guys.
And half of ours, too.
na oczy.
We're ghosts, Merrick. We finished the mission.
Yeah, this is different.
Anything else you want to say, Sergeant?
No, sir.
U.
Place isn't gonna hold!
Dostał reprymendę, Merrick.
It's hot out there. All right, let's go get this son of a bitch.
Dobra, to idziemy. Mogę, mogę, mogę pierwszy? Odszukaj Almagro, okej.
There's three tangos, ten meters. Stay alert. One Elias. We get the jump on him.
Dobra.
Go loud!
No, ten na dole się utopił.
This roof isn't holding! What do you want to do about it?
Keep engaging targets!
Hmm, ja bym sobie zamienił broń. Przeładuję. Mamy jakąś broń na tego helikoptera? Jasne. Pancerny karabin. O, w mordę. Wow. Ej, ta scena mi przypomina yy, Medal of Honor. Serio. Wow. Walniłem w ścianę? Nie. Wow, uwaga. A jednak oberwaliśmy. Ale nie tak jak myślałem. O, cześć Rork. Uff.
Yeah, looks like it's just you and me now.
O nie, zostałem Rambo.
Follow my lead. Shit, stay down.
Dobra. Plum, plum, plum. Skoro tak mówisz. Ciekawe, że tamci nie zauważyli, przecież zaraz za nimi był. Lol. To jest ciekawe. No dobra. O, siekiera.
This will be useful.
Będziemy rąbać drzewo w Minecrafcie? Dobra.
Two more up ahead. Go under here, I'll flank around.
Dobra.
We'll take them out on your mark.
Pum, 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 pum. Niech się zbliży. Dobra. Hep, za nóżkę. I dobranoc. Uff, o. No już wiem, czemu on to robił.
Grab a gun off one of these guys.
No przesuń to. O, zabieramy broń.
Priority one. Let's get to higher ground.
Hop.
Just like old times, eh, Elias?
Wow. Nie wiem. Przecież to jest retrospekcja.
The city's falling apart. We're losing our window fast.
No, rozpada.
This is the only way to go.
Jak domek z kart. Wow. <laughs> Nie, ja nie chcę znowu się kąpać. Hej. Hop. Hop.
Hold up.
Dobra.
On your mark.
Dobra. Na mój znak, kurde, ale... No, nie zasłaniaj mi. Na mój znak, ale... Dobra, bez komentarza. Co tutaj mamy?
Enemy helo.
Computero. Eee, o, holograficzny? Pokaż mi. O, to będzie lepsza broń, nie? O, pobrać plik z rurkiem. Będziemy mieli pliki... A ja nie wiedziałem, że to są jakieś znajdźki w tej grze. <laughs> Serio.
Multiple tangos! Open fire!
I tak nie będę zbierał, przynajmniej nagrywając, jak sobie może będę przechodził drugi raz czy coś. To wtedy. Oszczędzę wam tego, tego zajęcia, które jest nudne dla oglądania.
Signs on this frequency, please respond! This is Ghost two two!
Got you in the clear, Merrick.
Jaki jest F A D?
Rourke! We have eyes on Almagro, but are taking fire just west of the hotel!
Dobra.
Roger, we're on our way.
Dobra, na zachód.
Let's go.
Wow. Dobra, skocz pierwszy. Up.
Looks like we're saving Merrick's ass again.
Dobra.
All right, we regroup, then we take Almagro.
No, musimy za Almagro, to jest nasz główny cel. Du, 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 du. Już strzelają. Kurde. Chowamy się. Du, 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 du. O kurde. Zlamiłem lekko. Lekko mówiąc. Au, au, od góry. Co on taki pancerny? Masz jakiś pomysł? Ej, dostałem przez samochód. Spokojnie. Spokojnie. Podpłyniemy.
Podpłyniemy. No, ja chcę. Ej, no, kurde. Jakieś pancerne, kurcze, kaski mieli. To jest mój pierwszy dead tu, nie? W ogóle. Dobra. Ja tu wchodzę na pałę. Dobranoc. Nie ma. Ej, no, co? W ogóle, ja pier... Co, o co tu chodzi w ogóle? Zmieniał magazynek dwa razy. Dwa razy zmieniał. No, wskakujesz do tej wody. Weź ich zabij. Jak on długo zmienia ten magazynek. Weźmy tych u góry. Dobra. Przeładuję.
Let's go.
No. Ej, no kurde. Zhakować nie można inaczej, niż gra sobie tego nie pozwoli.
We're approaching on your six.
Zły jestem. No dobra, przechodzimy ich cicho. Tu trzeba ich załatwić. Ej, co tu? W ogóle, co my... Bez komentarza, co się stało.
Almagro to the hotel! He's still there!
A teraz jednym strzałem zabiłem. Lol. Nie wystawiaj się tak, gnido. Ej, no.
Any ideas?
Lol. Follow me? Co już? Idziemy. Idziemy, ziomy. Hop.
Enemy personnel!
Idziemy. Czemu to nie, nie wybuchło? Ej, nie wybuchło. No wstań. Dobra. Inteligenty.
Dobra. Ten się już tam nie schowa. Dobra, przeładowuję. Biegnę tu.
They're picking up Almagro! We gotta move!
Rzucam im granat. Znowu. I teraz oślepiający. Dobra. Chodźcie!
We gotta get through that building!
Dobra.
Elias, Merrick, you're with me! Ajax, cover our six!
No to chodź. Chodź szybko. Biegniemy! Haha. Bum. A! Świnio! Dorwę cię. <gasps> F. Bierz.
We're going down!
Wow.
Everyone good?
No nie wiem.
Elias, I need you to...
Um.
Shit, Rock! Somebody grab him!
Złapałem się, dobra.
The whole thing's shifting!
Tego się nie spodziewałem. F. F, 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 klikam. M- maszuję jak nic. Dobra.
It's breaking apart! We gotta move now! What are we doing here, Elias? We can't save him!
Elias!
We're too You gotta let him go!
Przykro mi. Ach.
So what did you do? I made the hardest decision of my life.
Nie dziwiłem się.
I let him go and saved the others.
I tym oto akcentem mówimy pa pa.